Pierwszy raz od awansu do Ekstraklasy graliśmy z Arką. Pamiętam tego gola, bo jak można nie zapomnieć, to było naprawdę jedno z takich e, zdarzeń i meczy, w których e, zapamiętam do końca życia, bo była adrenalina przed meczem, adrenalina po meczu, jak, jak wróciliśmy z tego meczu i można powiedzieć, że przez ten całe popołudnie, ten cały dzień taka adrenalina była, że pierwszy raz takie, takie derby przeżyłem. Jechało się przez, najpierw przez Gdańsk, gdzie kibice Lechii, później się jedzie kawałek Gdynią, gdzie już kibice Arki i ta nienawiść było czuć na stadionie i można powiedzieć, że już w trakcie, ale to była taka nienawiść mobilizująca nas i, i do końca życia będę pamiętał tą bramkę, bo to coś fajnego i dla takich chwil warto grać. W następnym meczu, pamiętam, chyba graliśmy Puchar Polski z Jagiellonią i, i cały stadion był w plakatach Buzała na prezydenta. To było miłe, na pewno fajne e, wspomnienia, nawet te plakaty mam w domu i trzymam, na, żeby kiedyś sobie tam powiesić i, i będzie mi to przypominało.
Byliśmy chyba na przedostatnim miejscu. Wyprzedziliśmy wtedy Arkę i, i, i bardzo cenne punkty, bo to był pierwszy sezon w Ekstraklasie, dzięki temu można powiedzieć i zwycięstwo w ostatniej kolejce z Piastem się utrzymaliśmy. Był to mecz walki, jak to w derbach. Żadna drużyna nie miała tam zbyt wielu sytuacji. Zdecydowałem się na strzał i, i ku zaskoczeniu bram, bramka wpadła.
Nie przeszkodziliśmy sobie z, z Maćkiem Rogalskim, bo on podskoczył, żeby nie podskoczył, to ja bym tej bramki nie strzelił. Na pewno byliśmy na innym etapie, walczyliśmy o utrzymanie i te zwycięstwo też z Arką podbudowało nasze morale. I, i ostatnie mecze już, już dały nam wiarę, że możemy się jednak w tej lidze utrzymać, bo był taki moment, że naprawdę dużo ludzi nas powątpiewało, a, a ten mecz z Arką był taki impuls do, do tego, żebyśmy się utrzymali.
Nie ułożył nam się od początku ten mecz, tak jak sobie zakładaliśmy w szatni, że wchodzimy zmobilizowani i chcemy od początku narzucić swój styl grania, strzelić pierwszą, drugą bramkę, ale niestety problemy są po to, żeby je rozwiązywać i akurat mieliśmy tak mocny zespół, mentalnie przygotowany do tego spotkania, że udało nam się jeszcze w pierwszej połowie zaznaczyć swoją przewagę bramkową, jak i, że tak powiem, boiskową i utrzymaliśmy ten wynik.
Z trybun nie wszyscy wiedzieli, czy piłka przekroczyła linię bramkową.
No ja byłem przekonany w stu procentach. Jeszcze kątem oka, żeby się upewnić, spojrzałem na sędziego bocznego, ale byłem przekonany, że była, była już za linią, dlatego cieszyłem się od początku i naprawdę były to dla mnie dwie bardzo ważne bramki, gdyż nie, nie strzelałem i ich tak dużo i dlatego myślę, że w pamięci zostaną już na bardzo długo. Przed karnym czułem się bardzo pewnie, bo karne strzelałem i w meczach ligowych, jak i na treningach, gdzie bardzo dużo tego trenowałem. Miałem opanowany ten stały fragment gry, gdzie na treningu nawet prosiłem bramkarza, żeby się rzucał w ten róg, gdzie strzelam, żeby go dopracować w stu procentach. Dlatego byłem spokojny, udało się. To zdjęcie jest, e, e, wisi nie tylko u mnie w domu i u mnie już może, mogę powiedzieć oficjalnie w biurze, ale i u rodziców, i w innych miejscach, nie tylko rodzinnych.
Jeżeli chodzi o te mecze wszystkie, to był najlepszy piłkarsko. No myślę, że w tym meczu mieliśmy przewagę klas nad Arką, e, mogliśmy ten mecz wygrać i naprawdę ta bramka piękna, piękny rajd Piotrka i podanie prostopadłe między środkowego obrońca lewego. Ja biegałem, grałem wtedy na boku pomocy i bez zastanowienia zagrałem z pierwszej piłki do pustej Kuba. Można powiedzieć, że to była akcja, bo wzorcowa, gdzie, gdzie Arka no nie, nie, nie miała nic do powiedzenia przy tej akcji i tak padła pierwsza bramka, ale myślę, że to był najlepszy mecz piłkarski, jaki rozegraliśmy i przewaga klas między nami a Arką była widoczna cały czas.
To dla mnie był bardzo ważny mecz. Strzeliłem pierwsze bramki w polskiej ekstraklasie. Pamiętam, że Łukasz bardzo dobrze mnie podał podanie i ja trafiłem między nogami bramkarza. No, bardzo byli szczęśliwi i jak pamiętam, że jak przyjechali po meczu na stadion nasz, to nas witali kibice Lechii Gdańsk. Ich było bardzo dużo i my na stadionie zrobili bardzo fajną imprezę.
Bramka strzelona jeden zero. Do dziś trwają takie dyskusje, czy gol był strzelony głową, czy barkiem. Może po latach teraz już to wyjaśnisz.
Nie, gol był strzelony głową, normalnie. Także pamiętam dośrodkowanie Pawła Nowaka, dziesięć minut chyba do końca meczu. Także bardzo cenne zwycięstwo.
Przez większość czasu, większość tego meczu nie mogliśmy, nie mogliśmy się zorganizować, nie mogliśmy nawiązać walki z drużyną Arki. Przegrywaliśmy dwa do zera.
Było to moje, moje trafienie, ale też pamiętam, że to nie było czyste, czyste trafienie, więc troszeczkę przez dwie trzy sekundy nerwów, nerwów straciłem.
W tom meczu jest, że zawsze będzie pamiętać go, że był taki dramatyczny. Ja byłem, miałem szczęście, żeby zrobił taki bramek w ostatniej sekundy meczu. Ja miałem szczęście, że, że Bóg był taki dobry asystent i ja byłem w prawym czasie, na prawym miejscu i nic. Po meczu byliśmy bardzo szczęśliwi.
Euforia, radość na stadionie. To było tyle cenniejsze i o tyle, tyle dawało nam radości z tego powodu, że no, wiemy, czym się rządzą mecze derbowe, jakie to są bardzo ważne mecze i wydaje mi się, że dla kibiców Lechii będzie to mecz zapamiętany, ponieważ mimo, że nie wygraliśmy, ale w tak dramatycznych okolicznościach potrafiliśmy wyrwać punkt.
Ten remis dwa do dwóch w Gdyni to myślę, że kibice, jak i my piłkarze, który, którzy grali w tym spotkaniu, traktują jako zwycięstwo, bo, bo dwie bramki strzelone w dziesiątej minucie to nie lada wyczyn.
Kiedy przyjechaliśmy w Traugutę, że tam był dużo, dużo naszych kibicach.
Przywitani zostaliśmy tak, jakbyśmy zdobyli Mistrzostwo Polski lub bardzo zdecydowanie wygrali, wygrali te, te derby w Gdyni.
To był party, jak zrobiliśmy Mistrzostwo Polski. Nie tylko zremisowali w derbach.
Panowie kibice, już w niedzielę wielkie derby Trójmiasta.
Mentalnie to się rozegra wszystko w szatni.
Na pewno to nie będzie fajny mecz piłkarski.
Mecz walki, myślę, że nie będzie zdecydowanego faworyta, nie ma, bo Arka, my jesteśmy liderem, ale Arka u siebie bardzo dobrze gra, także wszystko może się zdarzyć.
Szanse są równe. To są, to są derby, emocje e, są jeszcze większe, e, presja kibiców. Dla kibiców jest to najważniejszy mecz w sezonie.
Życzę zwycięstwa w tym meczu Lechii Gdańsk i żeby zostali na pierwszym miejscu w tym sezonie. Wszystkiego najlepszego, będę kibicował Lechii.
W moich żyłach płynie krew biało-zielona i myślę, że tak pozostanie do końca. I wiadomo, obstawiam zwycięstwo Lechii.
Trzymajcie mocno kciuki, głośno dopingujcie. Ja też za Lechię mocno trzymam kciuki.
Wierzę bardzo i mam nadzieję, że, że wygramy to i nasi kibice znowu tutaj przyjadą po spotkaniu i będziemy świętować zwycięstwo.